Witam w ostatni czwartek miesiąca. Czas na pociąg kulturalny. Będziemy poznawać rozkład kulturalnej jazdy na najbliższe tygodnie. Co się wydarzy, dzisiaj się dowiecie. A zatem zapraszam. Przystanek na naszej trasie to Gliwice i festiwal filmowy Drzwi.
19 kwietnia, czyli to jest czwartek, rozpoczynamy pokazami filmów amatorskich. Potem będzie spotkanie z Wojciechem Szwiecem, który jest autorem książki Filmowe Południe na temat amatorskiej sztuki filmowej na Górnym Śląsku. Piątek granie na żywo do ekranu, czyli 10 występów zespołów muzycznych oraz wykonawców indywidualnych. Dodatkowo pokazy kina niezależnego. Natomiast w sobotę kino studenckie oraz premiera filmu Droga do Zrozumienia i będzie tam spotkanie na temat rehabilitacji społecznej osób niepełnosprawnych w świecie filmowym. Będziemy tak samo mieli gościnnie szkołę Andrzeja Wajdy, która wykonywała film dokumentalny na temat filmoterapii planowej.
Granie na żywo do ekranu. Zapraszam bardzo serdecznie, nie może Was na tej części zabraknąć.
W formie w tym momencie konkursu mamy 10 wykonawców, są i kapele, i osoby indywidualne, które wykonują 12-minutowe utwory własnej interpretacji do polskich bajek i baśni, które w ogóle są częścią zupełnie zapomnianą. My chcemy to przywołać. Są to animacje wykonywane przez Telewizję Polską, do której jest zupełnie podkład muzyczny totalnie wykonany, interpretowany przez danych wykonawców. I jury, które to samo będzie, jak i publiczność, jak i jury wybrane, będą oceniali te utwory i wykonawca końcowy, osoba wygrana, otrzymuje realizację teledysku oraz 1000 zł.
Nazywam się Weronika Bilska, jestem operatorem filmowym i na festiwalu prowadzę warsztaty dotyczące kompozycji i inscenizacji w filmie. Jest to próba dotarcia do pewnych rozwiązań z wykorzystaniem elementów tak jak światło, ruchy kamery, żeby uzyskać, że tak powiem, dobre rozwiązania w filmie, niezależnym, że tak powiem, przy warunkach niekoniecznie wielkich budżetowych filmów, tylko również takich, w których mamy właśnie bardzo mało narzędzi, a próbujemy nakręcić fajne ujęcie. No taki jest cel, żeby po prostu nauczyć się pewnych zasad, które można wykorzystywać w każdych warunkach, złych czy dobrych. Kogoś. W ten sposób manipuluję światłem, że wiem, że to światło jest fajne, miękkie, bardzo plastyczne, tylko na przykład jest go za mało bądź za dużo, to manipuluję firanką, a jeżeli chodzi o kwestie fabularnych rzeczy, no to wtedy, jeżeli podoba mi się to światło. Generalnie grupa składa się z osób o bardzo różnym stopniu zaawansowania. Niektórzy tak naprawdę sami zajmują się filmowaniem i wiele rzeczy, które im mówię, są dla nich zrozumiałe i jasne. Ale jest wielu takich, którzy są na pewnym początkowym etapie walki z kamerą, więc tak naprawdę ja też dużo oczekuję od nich, tego, czego oni właściwie chcieliby się nauczyć i te oczekiwania są bardzo różne, więc staramy się w grupie temu, że tak powiem, sprostać. Natomiast jeżeli chodzi o same warsztaty i w ogóle ideę festiwalu, uważam, że jest jak najbardziej świetna i sama, kurczę, grupa na warsztatach, nie tylko moich, ale też innych, które się tu odbywały, świadczy o tym, że jest duże zapotrzebowanie ludzi na tego typu inicjatywę i to się zawsze sprawdza, więc jestem jak najbardziej za.
Z zawodu jestem reżyserem i od kilku lat pracuję przy castingach dla telewizji TVN. Ja od samego początku na festiwal przyjeżdżam ze swoimi filmami i od zeszłego roku prowadzę warsztaty dla aktorów. W zeszłym roku byli to amatorzy, w tym roku są to już prawie profesjonaliści, bo ludzie na drugim bądź trzecim roku szkoły aktorskiej. Czy producentowi spodoba się, jak się zapytacie, czy gracie na strony, czy nie gracie na strony.
Gramy na stronie czy nie gramy?
<laughs> Nie gracie na strony, natomiast jeżeli, bo robilibyśmy to 10 razy dłużej, natomiast jeżeli będziecie grać na strony, to ustawiacie się po prostu Pod tym kątem do kamery, trochę po boku.
A nie na strony znaczy, że jedziemy tylko.
Jeżeli nie... To tak jak... Bo nie na stronie jest brzydko, to wygląda brzydko i operator jakby, no jak pokazuje was, to nie wygląda dobrze, nie jesteśmy w stanie...
Naturalnie
No.
Tak, może sobie delikatnie przejść, tu jak ktoś mówi przejść ust, ale to jest kiepskie, na stronie jest lepiej, bo jakby ważne jest to, że widać na tym bliższym planie tą jedną osobę i my widzimy cały czas jej reakcję na tekst
stoimy tu tym.
No tak.
drugiego aktora, bo jakby w filmie to się przytnie, tak? Wytnie się, wsadzi się drugiego aktora, ale ważne jest to, jak się reaguje.
No.
W zeszłym roku to była taka zabawa, to polegało tylko i wyłącznie na improwizacji, natomiast w tym roku ludzie mówili, że w szkole nie kładą nacisku na pracę z aktorem przy kamerze. Jest to tylko szkoła ucząca aktorstwa teatralnego, które się różni znacznie od tego filmowego. I pokazywałem im, jak zachowywać się przed kamerą, jak wyglądają castingi i jak w miarę naturalnie wyglądać przed kamerą. Ale uważaj, żeby nie przesadzać. I pytaj, czy możesz pokombinować, zrobić coś po swojemu. Znaczy nie musisz mnie teraz, natomiast jak będziesz na castingu, zapytaj, tak na wszelki wypadek, czy mogę pokombinować. Bo zawsze ci powiedzą, że możesz, ale lepiej zapytać. Akcja!
Problem jest.
One się odbywają cyklicznie tutaj w Gliwicach. Natomiast ja nigdy nie myślałem o tym, żeby takie warsztaty prowadzić. Natomiast po dzisiejszych warsztatach zastanawiam się, czy czegoś takiego nie zrobić w Warszawie, dlatego że właśnie ludzie ze szkoły żalili się, że w Polsce jest mało takich warsztatów.
Tak jest, panie komendancie!
I tam zacząć poszukiwania na różnych komisariatach. Dlaczego wchodzisz mi przeszkadzasz mi w robocie? Wynocha! Już!
Jeżeli chodzi o organizację, o ideę tego typu festiwali, jest to naprawdę fajna rzecz, bo ludzie, większość tych ludzi, którzy tworzą te filmy, chcieliby się zajmować kinem w przyszłości i tutaj mają jakby taką możliwość weryfikacji tego, co potrafią, bądź mogą się nauczyć czegoś nowego. Komu z was podobała się Agata w tej kreacji, w takiej, jak jej stworzyła?
Ja bym wymienił rolę.
Dla mnie się nie podobała i nie podobała, no bo nie wiemy jakby jakie miała zadanie, oprócz tego, że miała zagrać to.
No.
Więc nie wiem.
Ja też nie wiem, jaki miałam zadanie.
Tak, ale jakby samo tak jest postać, którą stworzyła. Gdy oglądacie, przełączacie po kanałach, włączacie film, jest scena, jest tego typu klimat.
W11.
Bo jakby ja się pytam dlatego, że sposób, w jaki ty to zaproponowałaś i twoja ekspresja jakby jest okej dla tego typu filmów. Tylko tutaj problem polega na tym, że trzeba tę scenę wyreżyserować, tak? I trzeba coś znaleźć, żebyście się zajęli czymś jeszcze niż tylko staniem i rozmawianiem do siebie.
Trwają zdjęcia do fabularnego filmu Droga do zrozumienia. Filmu nietypowego. Większość aktorów i część ekipy to osoby niepełnosprawne. Opowiadają historię trzech podopiecznych zamkniętego ośrodka, którzy uciekają, by zobaczyć i poczuć wolność. Jak mówi reżyser, ma być śmiesznie, ale z morałem. Na planie filmowym był Wojciech Janocha.
To nie charakteryzacja, tylko uczulenie na słońce. Ale dla Pawła to zdecydowanie za mało, by zejść z planu. Tym bardziej, że gra tu szefa.
W zależności jaką się ma rolę, to jest ciężko, ale ja się nie poddaję i trzeba iść do przodu po prostu.
Zadowolony jestem.
Warto było?
Warto było przyjść.
No co, no, Marcin odwalił kawał dobrej roboty, co należy uczcić moim zdaniem, no i właśnie to teraz robimy.
Na to spotkanie.
W mojej głowie mieszka jakiś kat. Podpowiada mi, co robić mam. Czasem mówi ona, czasem mówię ja. W mojej głowie mieszka jakiś kat.
Festiwal łączy ze sobą świat rehabilitacji społecznej osób niepełnosprawnych ze światem filmowym, a ma to miejsce podczas warsztatów filmowych intrfestiwalowych, gdzie co roku ekipa klubu zaprasza nowe osoby i wspólnie z nimi realizuje 4 obrazy. Intra przygotowywane są z udziałem osób niepełnosprawnych. W tym roku na plan został zaproszony także Cezik, znany z programu Szymona Majewskiego oraz własnych produkcji, które zamieszcza w internecie.
Zabawa była zacna, szczególnie na ostatnim dniu zdjęciowym, gdzie kręciliśmy w ruinach. Myślałem, że to zachęcił mnie Marcin, powiedział, że to będzie w ruinach zamku, ale chyba coś nie wypaliło <laughs> i byliśmy w jakiejś budzie. No w każdym razie było wesoło. Zimno, ale wesoło.
Na planie ekipa filmowa składa się z ludzi, którzy kręcą filmy, ludzi, którzy się uczą dopiero filmu, bo zawsze ma to formę warsztatów.
I co najważniejsze, osoby niepełnosprawne, które są związane nieodłączną częścią w ogóle festiwalu, czyli filmoterapią planową. I oni zawsze są na każdym z tych planów zdjęciowych.
36 rozwiązanych spraw oraz jedna nierozwiązana. 5 lat szukam sposobu jej zakończenia.
Witajcie, chłopaki. Jestem z zespołem Ship z Opola, którzy wygrali tegoroczną edycję Granie na żywo do ekranu.
No ogólnie rzecz biorąc, to ten konkurs jest na wysokim poziomie, nie spodziewaliśmy się, przyjeżdżając tutaj. Trochę nas może tak, no nie że trema, ale coś w nas wtąpnęło w pewnym momencie, ale widać, że nie daliśmy jakiejś tam plamy czy czegoś i wszystko poszło dobrze. Natomiast no, w ogóle sam filmowy konkurs tutaj, który odbywał się przed tą muzycznym graniem, no też widać, te filmy to są już takie z prawdziwego zdarzenia i miło było przyjechać i pooglądać to, także impreza naprawdę na poziomie.
W klubie Gotyk, który serdecznie też pozdrawiamy, w Bytomiu, tak. No i tam właśnie w sumie dowiedzieliśmy się <laughs> o tym festiwalu, tak.
Z pierwszej ręki informacja od samego organizatora, także.
Zagraliśmy tam no, bardzo dobry koncert i ludzie też fajnie się bawili. No i też właśnie dowiedzieliśmy się wtedy właśnie o tym festiwalu.
I zdobyliście główną nagrodę, czyli nagroda pieniężna plus realizacja teledysku. Już macie jakiś pomysł na teledysk, wiecie co...
Powoli się coś kluje, także będziemy myśleć.
I przede wszystkim bardzo dużo sztuki i kultury. Totalna kulturalna rozpierducha.